Cześć, witam, czołem, z tej strony TenshiTsuki, zapraszam Was do kolejnej solucji eventu wakacyjnego Margonem dwa tysiące dziewiętnaście. Czyli tak jak poprzedniego questa zaczynamy u Janka w sierocińcu, tak więc każdy koordynaty zna, rozmawiamy z nim. Pierwszy dialog, pierwszy dialog, pierwszy dialog, pierwszy dialog, pierwszy dialog, pierwszy dialog, rozpoczęto questa i quest nazywa się Biały Tygrys Zachodu. Tak więc odwiedź bibliotekarkę Uniwersytetu w Nital i oddać informację o Baihu. Może bibliotekarka może coś wiedzieć. Tak więc lecimy do bibliotekarki Mirutki, która znajduje się w Nital w Uniwersytecie Południowym. Każdą lokalizację powinien znać, ale tutaj Wam pokażę, jak do niej dojść. Koordynaty ogólnie na mapie Nital osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa do Uniwersytetu i na Uniwersytecie Południowym dwa piętnaście. Tak, wchodzimy szybko do Uniwersytetu. Lecimy do bibliotekarki Miruti na dwa piętnaście. Jest bibliotekarka. Rozmawiamy z nią. Trzeci dialog. Kto się chce zagłębia, kto nie chce się nie zagłębia. I następnie udajemy się do Werbin, żeby następnie udać się do Wrzosowisk, a następnie do Ustronia Widzących Drzew. Tak więc najpierw szybki teleport do Werbin. Po kolei, po kolei. Dobra, jesteśmy w Werbin, lecimy szybko na Wrzosowiska. Tak więc tuptamy, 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 tuptamy. Ogólnie już Wam zapowiem, że ten quest bardzo długi nie jest, tak więc spokojnie można je robić. Ogólnie tam was nie wspomniałem też w poprzednim questie, nie pozbawiajcie się oczywiście tego pióra y, z U Q E oraz nagrody z tego questa. No jak z tego jeszcze się może przydać z opisu tutaj itemu, tak? Dobra, następnie udajemy się do Ustronia Widzących Drzew, czyli dalej na południe lecimy. Omijając pszczółki, osy, jelenie i te sprawy. Prawie jak w rezerwacie, o, nawet jest napaśnik. Dobra, ale lecimy, bo nie, nie tutaj o to chodzi. Jezu, strasznie długie te mopy. A gdzie kiedyś tak się chodziło cały czas, kurna, jeszcze stare Margonemy, to było coś. I podchodzimy do szczeliny w skale, która znajduje się na dziewięć dwadzieścia trzy. Tak więc szybciutko niżej. Jest szczelina w skale. Tak ładnie tutaj to wygląda. Na mapce tutaj pokazuję. Dobra, podchodzimy tutaj do błyszczącej, do błyszczących tam jakichś gwiazdek. Tata. Podchodzimy do Baihu.
Cały czas pierwszy dialog klikamy. Teleportuje nas. Jesteśmy duszkiem. Ponownie rozmawiamy z Baihu. Pierwszy dialog. I rozmawiam z nim ponownie. Nas teleportuje z powrotem. Mamy znowu Baihu. I powolutku klikamy, ponieważ niedługo będzie koniec questa. Tak więc na spokojnie, pewnie nas teleportuje, ale nie ma co się śpieszyć. I jeszcze raz Baihu. Dobra, automatyczny dialog. Tutaj się można zapoznać z historią, bo jest nawet ciekawa. Teleport. Ponownie Baihu. I ogólnie rzecz biorąc, tak będzie do końca questa. Będziemy zaraz rozmawiali z Baihu, tak więc mówię ostrożnie, żeby nie przegapić. Oczywiście dla tych, co są doświadczenie, żeby nie prze-, go nie przegapić. Tak więc powolutku, spokojnie patrzeć. A najlepiej się właśnie zapoznawać z fabułą, to się na pewno nie przeoczy. Jesteśmy z powrotem w jaskini, rozmawiamy z nim. Dziękuję za uratowanie świata. Bywaj zdrów i oby żaden wróg cię nigdy nie zaskoczył. Opuść jaskinię Baihu, tak więc szybciutko lecimy. I kończymy questa. Tak więc podnoszę pazur, zachowuję na pamiątkę, zawsze taki dowód dzisiejszego spotkania. Biorę oczywiście drugi dialog, bo jest doświadczenie, czyli cyk. No i na tym kończymy questa. Jedna waluta eventowa. Dostaliśmy pazur Baihu, którego też się nie pozbywamy. Tak więc na dziś to jest koniec. Czekamy do jutra, do następnego questa. Tak więc ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście, oglądaliście, słuchaliście. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w następnych solucjach lub odcinkach. Ciao!